Często konsumenci zadają sobie pytanie, które opakowania wybrać, z jakiego materiału. Doskonałą metodą do tego, aby ocenić dane opakowania, jest to metoda oczywiście naukowa, jest ocena cyklu życia produktu. Ta metoda pozwala na porównawczą ocenę, dajmy na to torebek chociażby, torebek na zakupy, papierowych, z tworzyw sztucznych, z bawełny, czy też z innych dostępnych materiałów, gdzie porównuje się szereg czynników, takich jak na przykład zużycie surowców, obciążenie środowiska związane z emisją dwutlenku węgla, czy też innych istotnych kwestii środowiskowych. Otóż zdziwię Państwa, ponieważ w analizie Centralnego Ośrodka Badań i Rozwoju Opakowań torebki z tworzywa sztucznego wygrały, czyli mają najniższy ślad środowiskowy. Tego rodzaju opracowanie zostało przekazane do Ministerstwa Klimatu i Środowiska i administracja była dość poważnie zaskoczona tego rodzaju analizą, zwłaszcza że ten ośrodek jest zupełnie niezależny od biznesu i nie miałby żadnych istotnych przyczyn do tego, aby ewentualnie coś tutaj zmieniać. Wobec tego często warto zadać sobie pytanie, czy nasze wybory są zgodne z opracowaniami naukowymi. Także zachęcam do tego rodzaju opracowania dotyczące na przykład toreb foliowych, butelek chociażby. Też należy pamiętać o tym, że butelki szklane jednorazowe są najgorszą opcją środowiskową i co do tego świat nauki nie ma wątpliwości. Dlaczego? Jeżeli porównamy dwie butelki, butelkę PET, ona waży około 30-35 gram. A ileż waży tego rodzaju butelka szklana? Otóż pół kilo. No, jakby tutaj nie stosować wymyślnych analiz, nie da się upakować w jednym opakowaniu wszystkich elementów związanych z emisją do środowiska, które dziesięciokrotnie przekraczają opakowanie butelki PET. Wniosek z tego taki, że warto jednak analizować na własną rękę pewne obiegowe opinie, a nie tylko opierać się na tych, które pojawiają się w tytułach prasowych. Poza tym musimy mieć na uwadze również proces, czy też zjawisko nazywane popularne greenwashingiem, czyli coś udaje, że jest zielone, ale nie do końca jest.